Witam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, prawie cała twarz w kadrze. Otworzymy sobie dzisiaj gratis od Bobstera przy zamówieniu tych hupsów pudełeczek dostałem od niego właśnie taką super puszeczkę za naszą współpracę i też zaraz zobaczymy, co tam ciekawego jest. Natomiast coś, czego jeszcze nie zauważyłem, to było w takim fajnym upper deckowskim, nie, w card saverze, na większe karty, ale też na inne rzeczy. Tutaj mamy takie, jakby to powiedzieć, pocztówki to nie są. To są takie zdjęcia dosyć na cienkim papierze kredowym wydrukowane. Tak się zastanawiam, o co to może chodzić i już doszedłem do wniosku, że wiem, z takimi rzeczami, tutaj mamy Reggie'ego Millera, to się podchodzi prawdopodobnie na spotkaniach z fanami, no i można łowić autografy, moi drodzy. Tutaj mamy Phoenix Suns, jeszcze za czasów Jasona Kidda. Mamy tutaj Toma Gugliottę, Cliffa Robinsona, no i Penny Hardawaya, który mnie przede wszystkim kojarzy się z Shaqiem, bo grali razem na początku karier w Orlando. Tutaj mamy taką, powiedzmy, niech będzie to pocztówkę z Knicks. No i nazwisk nie ma, ale nie, jest. Tu na dole mamy Camby, Houstona i Sprewella, legendarnego Sprewella, który za 8 milionów dolarów nie mógł wykarmić dzieci. W tym momencie to chyba ma koleś na koncie 50 tysięcy i dobrze się musi uwijać, żeby nie być bankrutem, także nauczka dla wszystkich, którzy im się wydaje, że są ważniejsi od całej reszty. Jak was wyrzucą z NBA, to możecie mieć się naprawdę przekichane. A tutaj coś dla mnie fantastycznego. Mamy Portland Trail Blazers, ale nie wiem, czy widzicie, mamy tutaj Scottiego Pippena. On podpisał bardzo wysoki kontrakt po tym, jak odszedł z Bulls chyba na 60 milionów czy więcej na 5 lat. Potem chyba gdzieś przeszedł, jeszcze był, jeżeli dobrze pamiętam, jeden sezon w byczkach. No ale bardzo długo grał w Portland. Mamy tutaj Rasheeda Wallace'a, którego z kolei można kojarzyć z mistrzowskiej drużyny Detroit Pistons z 2004 i świetnego gracza Steve'a Smitha, który naprawdę zawsze dostarczał całkiem sporą ilość punktów. Dobra, gadu gadu, fajne pocztówki dzięki Bobster. To sobie zostawię jako pamiątkę w tym kartoniku. Boże, kartoniku. Rękawie ze sleeve mi się kojarzy, koszulce. Wejdzie, nie wejdzie. Weszło. Nie chcę też tego pogiąć, bo tak jak mówiłem, jest to dosyć cieniutkie. Ok. Tutaj sobie to położymy. Teraz tak. Piękna puszeczka, co jest bardzo fajne w tej puszce.
Jest wypukła. Tutaj mamy piłkę po prostu, piłkę. Te wszystkie wypustki, one są do wyczucia. Tutaj macie przy okazji i te tutaj z kolei linie to już są takie wklęsłe. Macie powiedziane, co w takiej puszeczce możecie znaleźć. Two autographs, two memorabilias in every tin. W każdej puszce. Dwie koszulki albo patche i tak dalej, a dwa autografy. Jeszcze mamy coś takiego jak Sweet Beginnings, ale oczywiście tutaj jest całkiem coś innego. Tutaj są karty, że tak powiem, bonusowe dla mnie. No i zobaczymy, co tam ciekawego znajdziemy. Uff, aż się wysypuje. Dobra, to dajcie mi chwilkę, ja tylko kuknę, żeby nie spalić na sam początek. Tak to wygląda w środku, proszę. Świetna osłonka. Żeby nie spalić tych najfajniejszych na początek, troszkę sobie tutaj poukładam. Aha, takie numery. Dobra, to tu. To... A, dobra, tych nie będę układał. Trochę bazówek, trochę insertów. Zaczynamy od pana Gortata, proszę bardzo. Marcin, edycja Prizm 14-15, dobrze, nie mylę się. No i mamy tak, troszkę bazówek z Brilliance. Mamy Jimmy'ego Butlera, Horace'a Granta, Taja Gibsona, czyli mieliśmy trzech byczków, bardzo fajnie, lubię zespół. Jerryda Baylessa i mamy jeszcze Darrella Arthura i tutaj mieliśmy dwóch z Grizzlies. Teraz tutaj mamy Pinnacle i to nie jest zwykła bazówka. Te karty, one się nazywają Museum i one wyglądają właśnie tak, że mają tutaj takie kręgi. To jest paralel, który wpadał jeden na paczkę Jumbo i można tutaj było naprawdę fajnych zawodników wyhaczyć, wszystkich. Można było sobie tak naprawdę, jak ktoś był uparty, cały taki set złożyć. Także mamy Pinnacle Museum i to będzie tak. Spencer Hawes z Sixers. Tutaj mamy George'a Hilla z Indiana Pacers, cały czas te Museum. Ryana Hollinsa, jest to zawodnik Clippers. Tutaj mamy Accolades i to jest insert Granta Hilla. Tutaj natomiast mamy bazóweczkę Jeffa Teague'a, dalej z Prizm 14-15. To jest, o, co to jest? Uuu, ale fajna karta. Dla miłośników Euro to wszyscy wiecie, co to jest. To są te przeźroczyste karty na plastikach. Plastikowa, bardzo, bardzo wytrzymała, dosyć gruba. Grubsza niż te z Euro. Karla Malona z Jazz. I tutaj mamy jego statystyki na tym fragmencie, gdzie jest zawodnik, ponieważ jak widzicie, cała reszta to jest Sprawa przezroczysta. Świetny, naprawdę świetny zawodnik. Bardzo fajna karta. Z czego to jest? Skybox Century. No to lecimy dalej, bo jest troszkę tych kart jeszcze. Tutaj mamy insercik z Hoops 11-12, od razu poznaję, bo mamy Slam Dunk Champion i to jest Atlanta Hawks, Dominique Wilkins, żywa legenda. Tutaj mamy Andreja Blatcha, czyli wracamy do Brilliance, troszkę bazówek. CJ Watson, Tyshawn Taylor, Brook Lopez, Brandon Roy, Kevin Love, teraz już w trykocie Cavaliers, chociaż nie wiem, czy dalej, bo <laughs> były problemy z kontraktem. JJ Barea, chyba nie za bardzo mogą się tam dogadać. I mamy dwie karty. Tutaj mamy Blue Parallel i to jest oczywiście karta limitowana. Mamy limit do 299, numer 49. Jason Richardson, Philadelphia 76ers. Świetna karta. Do tej pory miałem tylko czerwone limity do 499. A tu z kolei zabezpieczone w folijce mamy True Colors, bardzo gruba karta. I jest to Mo Williams z Jazz. Tutaj mamy jego koszulkę. I kolejna fajna karta z koszuleczką wpada do mojej kolekcji. Świetna, świetna sprawa, naprawdę. Przede wszystkim podoba mi się to, jak one są wykonane. Są po prostu no, niezniszczalne. Rogi oczywiście można uwalić, ale tak twarde, że nic się z tym nie da zrobić. No okej. Fantastyczna puszka. Po prostu super z tymi wypustkami. Ekstra karty, sporo bazówek, z czego duża, duża część to jest z Brilliance, czyli z edycji, do której mogę sobie je po prostu włożyć, ponieważ zbieram. Także jak dla mnie fantastyczna sprawa. Mam nadzieję, że wszystkim Wam również się bardzo podobało. Zapraszam Was na kolejne unboxingi NBA i nie tylko. No i do zobaczenia. Trzymajcie się.